I teraz podchodzi Karateka. Dobrze. Ruszyły! Piękny start, proszę Państwa, tam walka o prowadzenie. Michael Laskey na drugiej pozycji Kings Ocean, Tangerine, również tam blisko jest Donna Justyna. 1600 metrów do celownika, Michael Laskey na drugiej pozycji Herta, na trzeciej Donna Justyna, na czwartej Spektakor, na piątej Kings Ocean, na szóstej Tangerine, następnie blisko Morikano, Bombonierka na ostatniej pozycji Unikat, na przedostatni Karateka. I 1300 metrów do celownika, Michael Laskey jest na czele, na drugiej pozycji galopuje Herta, tam poprawił Morikano, ulokował się na trzeciej pozycji w tej chwili. Donna Justyna, Spektakor, 1000 metrów do celownika, na ostatniej pozycji Unikat, na przedostatni Karateka, a na Teutonico trzeci od końca, 800 metrów do celownika. Nadal prowadzi Michael Laskey, Bombonierka poprawiła na drugą pozycję. Michael Laskey, Bombonierka, Morikano jest trzeci, tam jest ścisk na czele, ale Michael Laskey nadal prowadzi. I za chwilę wyjście na prostą, największym kołem Bombonierka. Finiszuje bardzo dobrze Morikano. Michael Laskey jest na pierwszej pozycji, 450 metrów do celownika. Prowadzi Morikano, finiszuje Tangerina. Przy bandzie tam się przemknął Karateka. Morikano jest na pierwszej pozycji, a tam walka jest o drugie miejsce. Pomiędzy, ale obydwa konie w tej chwili są na czele, Morikano i Karateka. Finiszuje Bombonierka, Morikano, Karateka, Morikano, Karateka, blisko Morikano, Karateka i w celowniku Morikano, Karateka, Bombonierka, następnie Tangerine i reszta.